Hej kochani, witam was w dzisiejszym filmie z boostera. Dawno nie miałam boostera, więc pomyślałam, że teraz jest czas. Otóż tak, na razie mam chat off i w ogóle widzicie, mi się strasznie laguje, mimo że podoba mi się akurat, jak stoi na jednej ręce, ale może nie za bardzo mi się podoba, jak mi laguje, więc może zacznijmy od zmienienia animacji. Jeżeli oczywiście mi się zmieni, bo aktu- aktualnie mam w ogóle chat off, e, tylko ze względu na to, że zaczęłam właśnie nagrywać i chcę zmienić y, ten... O, to może być ok. Bo tutaj ta, na tej animacji ona się po prostu nie rusza, a na tej się strasznie rusza i to trochę też lagów powoduje. Ja się tak, by the way, lognę, zanim w ogóle wszystko y, zacznę. Otóż już jestem, y, lognęłam się, mam nadzieję, że teraz nie będzie tak dużych lagów. Znaczy i tak na pewno będą, bo automatycznie jak włączam program do nagrywania, ogólnie nagrywam, to ym, dzięki <laughs> za to y, robią się lagi w ogóle kompletnie, y, nie da się nic zrobić praktycznie. Także na moich odcinkach trzeba się trochę spodziewać lagów, mam nadzieję, że to jakoś ym, wkrótce się zmieni. Kocham cię. Dziękuję, pozdrawiam cię. Y, fasolka, fasolka. Okej, ym, zacznijmy od kupienia boostera. Y, I słuchajcie, nie, nie jestem tak przygotowana jak zwykle na boostera, że mam po dziesięć nagród do, do odebrania, yy, bo mam tylko jedną nagrodę. I tak właściwie to zrobiłam tego boostera tylko i wyłącznie, żeby dobić w końcu ten dwudziesty ósmy level, bo już w tym dwudziestym siódmym męczę się kilka miesięcy i to moim zdaniem jest zdecydowanie za dużo. Jak już mówiłam, nie zwracajcie uwagi na status. Yy, jeżeli chcecie, to mogę o tym wam nagrać odcinek, a nawet jeżeli nie chcecie, to też wam nagram. Napiszę, że booster i że nagrywam. E P oczywiście jest konieczne. <laughs> Poczekam chwilę, bo oni dopiero się, dopiero widzą, że mam boostera. To ja poczekam, aż zobaczy to więcej osób. No sorry, mam limit. Yy, I aż tak, więcej osób już chyba wszyscy zobaczyli, że mam boostera, bo chciałam po prostu, poczekałam na grafy. Jej masz boostera, jej nagrywam. Raczej ten odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ nie chcę za dużo jakoś... O Jezu, ile fej. Jezu, widzicie, już dobiliśmy... Hmm, wcześniej miałam jakieś... Dobiliśmy już jakieś siedem tysięcy. Bo noszę twój zestaw. Wiesz, że... O Jezu, pani lodu! jeden, dwa, osiem, sześć albo tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć. Nie no, jeden, dwa, osiem, sześć brzmi lepiej. Dziękuję ci tak strasznie za pozdrowienie. Wow, dziękuję. Nie wiem, czy ci dam teraz radę odpisać. O, tutaj jesteś. O! Yy, pozdrowię potem wszystkich, dobrze? O, to jest mój stary komplet, ale ja go tak kocham.
Yy, spoko. W ogóle ten komplet teraz zrobiłam sobie dzisiaj. No kurde, chyba i nie... Jeden fara yy, dwa trzy osiem. Ona mi dzisiaj dała już pozdro i bardzo serdecznie dziękuję, dziękuję. Yy, jak cię tu znajdę, to ci podziękuję, ale tak to no nie za bardzo mogę. O co za debil się wkradł. No, dziękuję. X debil. <laughs> Nie no, spokojnie. Muszę żadnego awarda zrobić, o właśnie. Hej, ty pozdrowisz? Oczywiście pozdrowię wszystkich w ogóle. Jezu, zobaczę, ile już zakupień jest na tym komplecie. Wiem, że nic teraz nie robię do boostera, bo już dwie minuty minęły, a ja właściwie nie zrobiłam nic. Poza tym, że dostałam pozdra, ale to nie jest moja zasługa. Wow, już mi wbiliście yy, prawie dwadzieścia tysięcy, gratulacje. Nie sądziłam, że tak to szybko pójdzie. Ym, ja tu sobie tylko wejdę na chwilę w looki i zobaczę, ym, ile osób zakupiło ten nowy look. W ogóle y, teraz możecie mnie, możecie słyszeć trochę krzesło, bo zamierzam podejść do torby i wyjąć sobie z niej telefon, bo nie chcę, bo chcę po prostu napisać do kogoś na Facebooku, a nie chcę wchodzić na Facebooka, żebyście widzieli mojego prywatnego Facebooka i moje wiadomości, więc no, jak mi się to załaduje, to, to będzie fajnie. W ogóle miałam dzisiaj już dwieście tysięcy kasy po raz pierwszy, ale wydałam na ten komplet. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo z tego co widzę, to już sporo zakupiłem. <laughs> Jedno zakupienie? Co? A już widziałam co najmniej <clears throat> trzy osoby w tym looku. A zobaczę przez innych dla Kitty. W ogóle ja usuwam ze znajomych te osoby, które tak szczerze yy, kupują moje looki. Yy, czy robią mi looki. Najlepiej takie, z których ja już mam look, sama sobie zrobiłam i potem je kupują. No, słuchajcie, jeżeli to jest jakiś look, którego ja nie mam i wiecie, po prostu wam się podoba, to spoko. Ale dobra, nie wiem skąd... Hmm, dobra, okej. To jest ta dziewczyna, ona na pewno kupiła ten look. O właśnie, ale ten... Nie, dobra, nie kupiła go, więc spoko. E P Foka. Foka. Tak, jesteś na ty. Dobra, koniec tego przedłużania. Mm, minęły cztery minuty, a ja właśnie nie zrobiłam nic. Więc teraz odbierzemy sobie nagrodę i przy okazji zdobędziemy level, tak mi się wydaje. W ogóle, w ogóle no przepraszam za te lagi, naprawdę, ale tak trochę to nie zależy ode mnie, bo mogłam sobie zrobić chat off i tak dalej, ale chcę sprawdzać waszą aktywność, wasze hejety, wasze grafy i w ogóle wszystko. Dobra, tu jest to. To jest dopiero złoty etap chyba? Dobra, o to fajnie, bo jak będzie diamentowy, to już będzie yy, super. No, bo wydałam na boostera jeszcze, co nie? I sobie odbierzemy nagrodę. Mam tylko jedną nagrodę, tak szczerze. Miałam ich więcej, ale yy, mówiłam chyba, że ktoś pod, chyba mi się złamał na konto i ogółem to yy, tak trochę mi yy, i tak trochę mi wydał diamenty i w ogóle.
Dobił się ten level, czy się nie dobił? Tak, mam dwudziesty ósmy level nareszcie. Boże, teraz będzie to głośne, bo ogólnie włączyłam sobie um, dźwięk. No fajnie, nie pojawiło mi się, że zdobyłam level, ale yy, nie będę teraz niestety iść na zakupy, ale zdobyłam dwudziesty ósmy level, z czego się bardzo cieszę. Aktualnie nie mam V I P-a, więc skarbonki nie opróżnię. O Jezu, jak dużo brakuje. Yy, I szkoda, bo ja zawsze po takich rzeczach opróżniam skarbonkę, co nie? A nie mam V I P-a. No i nie kupię sobie, bym sobie już dawno kupiła. Niech cię nie hakują. Dobra, może ktoś... O Jezu. Nie wiem, do kogo to były te oba. Ale widzę, że... Tej to w ogóle muszę podziękować za poprzednie. O, no to było dla mnie. Dziękuję, strasznie ci dziękuję. Pozdrawiam Stella jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem. I no, dziękuję jeszcze raz. <laughs> Strasznie. Czekaj, napiszę do ciebie. O ile uda mi się kliknąć. No właśnie, może mi się załaduje gazetka. Ja tu sobie zrobię na chwilę um, pauzę. Niech mi się gazetka załaduje. Dobra, y, z tego co widzę, to moviestarplanet jest bardzo szybkie. W ogóle ta czapka. <laughs> Dobra, przyjmiesz zaproszenie na zakupy. No nie do tej. Słuchaj, nie przyjmę, y, ponieważ y, nagrywam. I nie, nie ma sensu. Poza tym będzie mi lagować, więc no niestety nie teraz. Jak widzicie, to ja sobie tutaj często oszczędzam, bo moim zdaniem to nie ma sensu tego wydawać tak byle jak. Zwłaszcza, że autografów otrzymałam aż tyle. Moje luki zostały zakupione przez aż tyle osób. Jezu, sześćdziesiąt tysięcy kas. Moja firma otrzymała aż tyle odsłon. Dostałam tyle loves. O Jezu, jak dużo. I w ogóle to wszystko tak dużo tego jest. Co prawda artbooki to wiecie. Wiemy, w których występowałaś, aż muszę obejrzeć jakieś szczerze. Bo nie oglądam tych filmów, a kiedyś bardzo często oglądałam wszystkie. Yy, moje zdjęcia, aha. To stare zdjęcie jest bardzo... Stwórz i oceń aż sto! Raczej mi nie podskoczy, w ogóle mi na pewno nie podskoczy. Dostałam pozdrowienie od Czarna dwa trzy jeden zero dziewięć sześć. Tak więc dziękuję. O, dziękuję. Dobra, wiecie co, napiszę, że na, po prostu jej nie mogę, bo jej kratkuje, czy jak mój hashtag to nie jest E. <laughs> Dobra, nieważne. Boże! Kolejna pozdro. Dobra, nie spodziewałam się aż tak. I pozdrawiam Magda trzy zero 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 osiem. Dziękuję ci bardzo. Ja ją znam w ogóle. <laughs> Dzięki. Straszne. Dostałam pozdro. Pozdrawiam pani Lodu jeden dwa osiem sześć, dziękuję za kolejne pozdro. Nie no, dobra, to jest już przesada. Jezu, ja wam tak dziękuję, nie spodziewałam się, że aż tyle pozder dosta- pozder dostanę. Zwłaszcza, że trochę znajomych posuwałam. Ale takich z niskimi levelami i tych, którzy nie wchodzą, więc mm, raczej tak. Znaczy aktywne osoby też kilka usunęłam, e, ale to były takie mm, osoby na przykład, które nosiły mój look i nie miały P, to już mówiłam. Dobra, ym, to ja się lognę. Dobra, weszłam i dostałam znowu pozdro od pani Lodu jeden dwa osiem sześć. Muszę jej podziękować przynajmniej. W ogóle, no, dużo levela nie robiłam. Ale, no, już trochę. Yy, więc, no, dziękuję bardzo yy, za taki odzew na to, bo ja mówię, że tylko miałam jedną nagrodę i naprawdę nie spodziewałam się niczego dużego na tym boosterze. Tak szczerze, nie... Słuchajcie, podawałabym yy, wszystkim pozdra, a w ogóle ona mi dała, no, pozdra. Ale co powiedzieć? Lognęłam się i teraz nie będziecie widzieć, ale co powiedzieć? Czekaj. Muszę wejść w dużą pocztę niestety. Jezu, ona mi autografu dawała. Jasne. Pozdrawiam i możecie ją subować. Jej kanał to Stella jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem. Yy, myślę, że łatwa nazwa. Yy, subujcie jej kanał, ogólnie wpadajcie na niego i tak dalej. Hej, ty cały czas daję ci grafy. No, dziękuję w takim razie. Yy, nie, nie, chciałam dać jakimś pozdra yy, kilku osobom, ale wydaje mi się, że tego nie zrobię, bo już mam mało diamentów, <laughs> tak szczerze. Miałam ponad pięćset i mam trzysta ileś. I w najbliższym czasie raczej nie będę mieć V I P-a, bo gdybym miała, to wiecie, a ty też dasz suba? Słuchajcie, nie rozdaję subów za darmo, to jest po pierwsze. Jeżeli masz ode mnie suba, to znaczy, że twój kanał jest naprawdę genialny. Yy, nie wystarczy mi dobry kanał, żeby dać suba. Sub to jest dla mnie w ogóle pełne powierzenie się i oglądanie każdego odcinka, więc nie wiem jeszcze. Tak po prostu, jeżeli komuś mam dać suba, komuś mam dać suba, o Jezu, ona! Dobra, przepraszam, że tak przerywam, ale naprawdę nie potrafię pisać i mówić, a musiałam to zrobić. Um, przepraszam w takim razie. Hmm. <laughs> Ale przynajmniej ma... No, nie dziwię się, że ona ten... Pisze, że nie daje pozer, skoro mi dała tyle pozer. W ogóle dziękuję za te wszystkie... Um, yy, no, właśnie. O, już ktoś obejrzał, już ktoś polubił. Już autografów też sporo otrzymałam. O, do Milsona! O, o Jezu, on jest online?
Nie, nie jest, wiesz?
Może by mi tak odpisał. Mogę, nagrywam.
Yo! Czemu się nie pokaza-, czemu się nie pokazało?
Masz rację, w ogóle ci się nie pokazało.
Szczerze to ja nie widzę, czy on jest online, czy nie jest online. Nie, on mi nie odpisze, on ma raczej chat off. O, ma P, a nie E. <laughs> Fajnie. Następnym razem postaram się szybciej trochę wbijać level, w sensie robić rzeczy, żeby coś, żeby go wbić, a nie. Booster, brak osiem ka. Ej, też mam boostera! Jezu, też mam boostera. Aha, super, bo dałam grafa y, tej pani lodu. Ona pewnie mu daje, bo ma boostera teraz, co nie? Dobra, jeszcze zostało czterdzieści minut. Y, Hejo, pozdrowisz na odcinku. Proszę, to dawno nie... Jak to nie? Pozdrawiam Handziakira. Jak to dawno nie było odcinka? No ej, o co chodzi? Był nawet tak całkiem niedawno. Mogłabym jeszcze coś dobić w sumie do levela, ale osobiście mówiłam, że w tym boosterze chciałam tylko i wyłącznie dobić dwudziesty ósmy level i nic więcej tak naprawdę nie chciałam. W sumie mogę już kończyć ten od, y, filmik, <laughs> bo nie mam nic do powiedzenia. Chciałabym sobie teraz kupić V I P-a i w ogóle bym sobie kupiła przed, bo ja zawsze jak robię boostera, to muszę mieć V I P-a, tylko w tym przypadku jakoś tak to... <clears throat> W ogóle napiszę, że dwudziesty ósmy level może co. Um, ale aktualnie właśnie mam coś z telefonem i musiałabym sobie kupić albo przez konto bankowe, co jest niemożliwe, albo przez PaySafeCard, a u mnie w pobliżu nie ma PaySafeCard i moim zdaniem to jest bez sensu kupować to tylko po to, żeby sobie kupić jakiegoś V I P-a na miesiąc i ja jakbym już miała to kupować, to byłby, wiecie, jakiś większy V I P. Yy, mam nadzieję, że tak całkiem w przyszłości dobijemy chociaż dwudziesty dziewiąty, tym razem bardziej się postaram. Hej, ty pozdrowisz. Pozdrawiam Sylwię Grzeszczak zero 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 dziewięć dziewięć dziewięć. Słuchajcie, na tym odcinku nie dam jej pozdra, ale w ogóle ogólnie może jej dam pozdro. Yy, postaram się jej dać pozdro. Ale aktualnie to chciałam już skończyć i pozdrowić tylko osoby, a mam tak zlagowane wszystko, że raczej jest to niemożliwe w tym momencie. Yy, więc albo będę jej pozdro, albo dam jej jakąś listę, albo cokolwiek, albo w ogóle komuś, bym w ogóle wszystkim dała, bo naprawdę dużo było z was wszystkich osób, które pomagały, a zwłaszcza tych, co dawały pozdra. Ale ja nie jestem w stanie <laughs> wam wszystkim czegoś dać. Yy, pozdrawiam.
Julian Król e, dwa cztery zero jeden, Love Małpa O, Olusia e, osiem dziewięć dziesięć, osiem dziewięć osiem dziewięć jeden zero, bo Olusia Rekosz. Pozdrawiam piesek e, trzy dwa trzy dwa, Sylwia Grzeszczak zero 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 dziewięć dziewięć dziewięć, Pani Lodu jeden dwa osiem sześć oczywiście. E, pozdrawiam Bio O, Bio O. Mm, Dalej pozdrawiam Koteczek dwa dwa trzy trzy dziewięć, Oskarek Kuku e, X sześćdziesiąt osiem, Madzia Kira, Iwona Dostępna dwa, e, pozdrawiam Stella jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem, Misiowata Serce Serce, e, Klara e, osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa albo osiem zero osiem dwa. Jak sobie wolisz, a w ogóle no. <laughs> E, Tamina, <laughs> kocham Mary, e, pozdrawiam Marylion dwa tysiące czternaście, pozdrawiam Shana Grana, e, tak, pozdrawiam cię Marta, naprawdę. Wiem, że chciałaś być sławna, tak, pozdrawiam cię, jesteś sławna, cieszysz się? Bądź sławna, zapraszajcie Shana Grana, ich ma spam. <laughs> Pozdrawiam X Byciak, e, pozdrawiam Klarunia, pozdrawiam e, Lara Vevo, Caps Lock, no u mnie też, no Caps Lock, <laughs> e, często mnie wkurza. E, pozdrawiam Dina trzy zero jeden, Mediala, Twilight osiem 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 osiem, Biedronka, Nadia, Koziorożec zero pięć, Fasolka e, jeden dwa trzy cztery pięć jeden, pozdrawiam Kicia, dolar zero, dolar zero. O Jezu, to w ogóle takie wiadomości przed... O Jezu. Dziękuję! To ja cię pozdrawiałam przed chwilą. Pozdrawiam X-Weciak e, jeszcze raz i naprawdę dziękuję za <laughs> pozdrowienie w ogóle. Tak, napisałam. Na, postaram się do ciebie napisać zaraz, ale chyba mi to nie wyjdzie. W ogóle tak, pozdrawiam e, Justynka osiem zero trzy, e, pozdrawiam Merida, serce, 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 e, pozdrawiam e, Bru <laughs> Brunetka e, dziesięć, pozdrawiam Adam Gry e, jeden dwa trzy, pozdrawiam e, dziewczyna i ja, <laughs> pozdrawiam Sunshine dziesięć jedenaście, e, fajna nazwa, pozdrawiam Miziajka, wow, pozdrawiam Czarna e, dwa trzy jeden zero dziewięć sześć, pozdrawiam Jagoda dwa zero zero cztery zero osiem dziewięć, pozdrawiam Lolo Lolo jeden dwa trzy cztery X D, <laughs> pozdrawiam Charlie X X dwa, Emilka Modelka dwa tysiące sześć, Maja e, dwieście trzysta siedemnaście, Lusia e, sześć pięć pięć pięć, Patrycja Mucha, Wilczek, o ona mi w ogóle, Jezu, nie, nie wiem jakim cudem ja to pamiętam, ale ona mi kiedyś dała pozdro na odcinku. Pozdrawiam e, Wilczek jeden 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 jeden, wykrzyknik, wykrzyknik jeden, e, pozdrawiam Laska sto, lubię dziewczyny, e, Buźka, <laughs> Kicia Pycia Love, e, jeden para dwa trzy osiem, też dziękuję za pozdro, tak. Pozdrawiam Martyna D, Serce, Blanka, ukośnik dwadzieścia dziesięć, Jennifer e, jeden dwa trzy cztery pięć, jeden dwa trzy cztery siedem G, e, Majsza jeden dwa, e, Weronika osiemdziesiąt dziewięć, Julonia e, jeden jeden trzy, Lady Google <laughs> jeden dwa zero siedem, widzę, że też oglądałaś Disney Channel, Wiktoria e, dziesięć dziesięć Wiki. Ile ja tu już nagrywam? dwadzieścia sześć minut, to jeszcze kilka wiadomości będzie, chociaż już dwie minuty już pozdrawiam, jak nie więcej, więcej chyba nawet. E, więc no, zaraz jeszcze wejdę w pocztę jeszcze raz i pozdrowię te osoby. No, e, Misia Papysia, Karolina sześć sześć siedem pięć sześć, <laughs> pozdrawiam Delfina D tysiąc, e, Resourcinka sześć, e, Alexis Magda trzy zero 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 osiem, e, Kati zero zero pięć, gdybyś przyjęła, no wiem, że coś chciałaś pisać, że coś tam, coś tam, gdybyś przyjęła, a to już dalej już nie nagrywam. E, otóż to, gdybym przyjęła, to by było fajnie, ale nie mogę nikogo przyjmować, bo mam limit. Tak. E, coś tu jeszcze na pewno napisał. O, już mam dwieście tysięcy kasy, dziękuję. Hmm. No to już pozdrawiam, tak, Jagoda dwa zero zero cztery zero, już pozdrawiam, Kati syn dwa trzy cztery pięć sześć, e, znowu Olusia, Mose dziewięć zero jeden cztery, Wiosenna Panienka osiemdziesiąt dziewięć, Witamina już pozdrawiałam. Już tam nie piszcie hej, te dwa razy, bo ja już wiem, że pozdra- wiesz, was pozdrawiam, pozdrawiam Kropelka, Żabcia y, trzy, <laughs> y, też się pozdrawiałam, Blue jeden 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 jeden, Blunk jeden dwa trzy, e, dała mi pozdro, no, <laughs> Blondie zero siedem jeden pięć.
Jakby co, to ja już kończę odcinek. Ym, tutaj jak teraz coś napiszecie, to przepraszam. Y, ja już ym, mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Pa!